Witajcie! No, ale deszcz pada. Dzisiaj kolejny film z serii długich i nudnych, w którym na końcu dowiecie się, że Thermomix jest lepszy od Lidlomixa. No, pod moim starym filmem pod przewrotnym tytułem Dlaczego Thermomix TM6 jest lepszy od Lidlomixa Monsieur Cuisine Connect? Ktoś ostatnio zadał bardzo ciekawe pytanie odnośnie przegrzewania się silników. A co do tamtego filmu, to jak widzieliście, musiałem w tytule dodać dopisek obejrzeć do końca. No i mimo tego niektórzy całkowicie nie zrozumieli przekazu. Oskarżali mnie, że co najmniej kupiłem TM, a zapewne to też je sprzedaję. No i agituję, jaki to Thermomix nie jest najlepszy. Więc i tutaj dodam na początku, obejrzyj do końca. A jak nie zrozumiałeś, nie zrozumiałaś, to obejrzyj jeszcze raz. I jeszcze raz, i jeszcze raz, i tak do skutku, zanim w komentarzu pod filmem nie palniesz jakiejś głupoty. Ale wróćmy do pytania. Dlaczego pralki z silnikami szczotkowymi jakoś się nie przegrzewają, a potrafią pracować jeden za drugim? Ano dlatego, że między innymi silniki w pralce zostały do takiej pracy przystosowane. Są dużo większe i też lepiej wentylowane. No i weźmy sobie tutaj dla przykładu jakiś silnik do pralki o porównywalnej mocy. Dla wygody może najszybciej będzie spojrzeć na oferty z Allegro. No i tutaj mamy jakiś pierwszy z brzegu silnik do pralki Beko o mocy około 600 W. Jakby ktoś chciał sobie dokładnie obejrzeć obrazki, to link do oferty macie poniżej. Natomiast zobaczmy, jak w porównaniu wygląda nasz silnik Monsieur Cuisine. No tutaj zdjęcia też z serwisu aukcyjnego, tym razem z eBaya, gdzie mamy cały mechanizm z przekładnią. No i możemy sobie obejrzeć silnik z każdej strony. I co? No jak na moje oko, to ten z pralki jest przynajmniej dwa razy większy. No i tu mówimy o ogólnych gabarytach. A jeśli weźmiemy pod uwagę objętość, czy tam raczej masę miedzianych uzwojeń, to może się okazać, że to może nawet 3 do 1 na korzyść silnika w pralce. No, w pralce też mamy dużo większą przestrzeń dookoła silnika, więc i z chłodzeniem na pewno lepiej. No ale rozmiar rozmiarem, ale bardzo ważny jest też charakter pracy obu urządzeń. Tutaj będzie nieco przydługi wywód, no, chociaż będę się starał maksymalnie upraszczać, co w niektórych miejscach może zniesmaczyć prawdziwych elektryków. Tak więc w dużym uproszczeniu silniki mają to do siebie, że pracują z określonymi obrotami, a prędkość ta zależy od prędkości wirowania pola stojana. A ta z kolei jest wypadkową częstotliwości napięcia zasilania oraz samej konstrukcji uzwojeń, czyli tam generalnie liczby par biegunów. No i tutaj niektórzy mogą słusznie zapytać, ale jak to jest, że w ich pralce można wybrać przynajmniej kilka prędkości wirowania? No w pralkach jest to realizowane na różne sposoby, chociaż jeden z popularniejszych to było stosowanie w silniku wielu uzwojeń i tam odpowiednie załączanie czy tam przełączanie, przepinanie w zależności od pożądanych obrotów. Oczywiście ilość tych uzwojeń ogranicza nam wybór dostępnych prędkości pracy, więc oprócz nich zaczęto też stosować różnego rodzaju układy elektroniczne, które tam na przykład szatkują nam PWM-em częstotliwość zasilania, czy też w przypadku falowników, no, tych nowszych rozwiązaniach, tworzą przebieg napięcia o różnych częstotliwościach. No i patrząc na ten przykładowy silnik do pralki Beko, widzę, że złącze ma 7 styków. No niestety nie udało mi się znaleźć na szybko opisu tych wyprowadzeń, ale śmiem podejrzewam, że ma pojedyncze uzwojenie i tylko jedną prędkość znamionową, no zresztą podaną, jak widać na etykiecie, 10 750 obrotów na minutę. Więc z tych 7 styków, no to mamy pewnie tam ze dwa przewody na uzwojenie stojana, dwa na uzwojenie wirnika, jeden przewód uziemiający, no i te dwa, które nam zostają, to jest zapewne albo jakiś termik zabezpieczający, albo sprzężenie zwrotne do odczytu prędkości. Patrząc teraz na pralki, w których był stosowany ten silnik, większość posiada maksymalną prędkość wirowania bębna 1000 obrotów na minutę. No i tutaj możemy sobie założyć, że to wirowanie z tą prędkością musi odbywać się przy maksymalnej prędkości silnika. No i co za tym idzie, przełożenie mechaniczne wychodzi nam 10,75 do 1. No i tu powoli dochodzimy do sedna. Załóżmy, że chcielibyśmy, aby nasz bęben obracał się z prędkością nie 1000, a tylko 120 obrotów na minutę. Dlaczego 120? No zobaczycie za chwilę. Z prostych obliczeń wychodzi nam 120 razy 10,75, czyli 1290 obrotów na minutę na wale silnika, czyli spowolnienie jakieś 8 razy w stosunku do prędkości nominalnej. No to teraz zróbmy podobną analizę dla naszego Monsieur Cuisine. Mamy tutaj silnik UG45R0002 hongkongskiej firmy Chapua Components. No i ma on zakres obrotów 10 do 20 tysięcy. No i biorąc pod uwagę, że nasz MCC osiąga maksymalnie 5200, no i patrząc na to zdjęcie przekładni, założyłbym, że ten maks jest osiągany przy 20 tysiącach, więc zapewne mamy przełożenie 4 do 1. I teraz podobnie jak wyżej, przyjmijmy prędkość 120 obrotów, czyli, no jak zapewne się domyślacie, dokładnie minimalna prędkość, z jaką pracuje nasz Monsieur Cuisine, na przykład podczas wyrabiania ciasta. No i licząc teraz tą drugą stronę, 120 razy 4, czyli 480 obrotów na minutę, to jest aż 42 razy wolniej niż prędkość nominalna naszego silnika. Miało być prosto, ale jak tak patrzę, to chyba trochę skomplikowałem ten wywód. Do szczęścia wcale nam nie była potrzebna wiedza o prędkości silnika czy przełożeniu mechanicznym obu przekładni. Prawdę mówiąc, wystarczyło tylko porównać proporcje prędkości maksymalnych obu urządzeń do ich prędkości minimalnych. Z drugiej strony znajomość tego przełożenia byłaby istotna, jeśli by rozważać faktyczne momenty działające na noże, na bęben pralki, no jak to się ma do momentów na osiach obu silników. No ale może nie brnijmy niepotrzebnie w tym kierunku.
Co jest dla nas naprawdę istotne, to to, że w Monsieur Cuisine mamy dużo większe spowolnienie wartości nominalnej obrotów silnika niż w pralce. No i tutaj wolniej wcale nie oznacza mniejszego poboru energii. Paradoksalnie, chcąc utrzymywać moc urządzenia na stałym poziomie, przy mniejszych obrotach musimy w uzwojenia wpompowywać dużo większy prąd, tym większy i mniejsze obroty. Większy prąd znaczy się większy wzrost temperatury. Dodajmy do tego mniejszą powierzchnię, która ma rozpraszać nam to ciepło, gorsze warunki wentylacji. No i tu w przypadku naszego MCC wcale nie pomaga to, że wentylatorek chłodzący jest zamontowany bezpośrednio na osi silnika, gdzie oczywiście przy mniejszych obrotach będzie wymuszać dużo słabszy nadmuch. Summa summarum, mamy naszą odpowiedź, dlaczego Monsieur Cuisine potrafi się czasami przegrzewać przy wyrabianiu ciasta, a w pralce możemy bezproblemowo robić pranie po praniu. No i tutaj mógłbym właściwie zakończyć dzisiejszy film, no ale już słyszę te głosy z końca sali. A dlaczego w przypadku Thermomixa jakoś nie słyszymy za bardzo o problemach z przegrzewaniem? No, jak wspominałem w poprzednim filmiku, w odróżnieniu od Monsieur Cuisine, w przypadku Thermomixa zastosowano tutaj nowoczesny, bezobsługowy silnik reluktacyjny. No i tu chyba będzie najprościej, jeśli posłużę się cytatem ze strony www.elektro.info.pl. Silnik reluktacyjny charakteryzuje się brakiem uzwojenia na wirniku, przez co staje się on lżejszy, a występujące w nim siły ośrodkowe redukują się. Umożliwia to osiągnięcie o wiele wyższych prędkości obrotowych niż w silnikach z uzwojenionym wirnikiem. No i tu co najważniejsze, cecha ta umożliwia także pracę z większymi temperaturami, co jest szczególnie istotne podczas dużych oraz długotrwałych przeciążeń silnika. Koniec cytatu. Czyli oznacza to, że podczas gdy silnik w naszym Monsieur Cuisine tak się nagrzeje, że zadziała zabezpieczenie termiczne, no to ten w Thermomixie jeszcze będzie spokojnie sobie działał dalej. Czy w takim razie silnik w TM jest lepszy od tego w MCC? I tak, i nie. Z jednej strony mamy upierdliwość MCC, który po cięższej pracy przy wyrabianiu ciasta może zmuszać nas do czekania pewnego czasu, aż się silnik nam wychłodzi. Z drugiej TM, który ze swoim silnikiem reluktacyjnym posiada wyższy próg zadziałania zabezpieczenia i mimo że gorący będzie działać nadal. No, jak czytamy w instrukcji do któregoś z wcześniejszych Thermomixów, podczas pierwszego uruchomienia urządzenia może ono uwalniać zapachy. No, znając te zapachy, to ja bym raczej powiedział swąd palonej elektroniki. Ale czytajmy dalej. W przypadku przeciążenia, gdy dochodzi do przegrzania silnika, uaktywnia się funkcja automatycznego wyłączania i może dojść do wydobywania się zapachów. Nie jest to sytuacja groźna dla urządzenia i po ostygnięciu urządzenie znów będzie pracować bez zakłóceń.
No, jak piszą, sytuacja niegroźna. No, jak mnie uczono, żadne urządzenie elektryczne czy elektroniczne nie lubi raczej przegrzewania, a w szczególności zaś emalia izolacji na przewodach wszelkiego rodzaju uzwojeń. No i każdorazowo taka praca w granicznym zakresie temperatur bądź co bądź prowadzi w jakimś stopniu do jej degradacji. No przecież te zapachy nie biorą się znikąd. No, z istotnych zalet TM kontra MCC to brak komutatora i szczotek silnika. Szczotki mają to do siebie, że jednak z czasem zużywają się mechanicznie, no i kiedyś tam prędzej czy później, no raczej później, konieczna będzie ich wymiana. Ale z najbardziej istotnych zalet silnika TM w stosunku do MCC to jest prędkość maksymalna ponad 10 tysięcy obrotów na minutę, no, czyli prawie dwa razy szybciej niż na Lidlomix. Czy ma to jakieś znaczenie praktyczne podczas codziennego użytkowania? No nie bardzo. Czy są jakieś potrawy, które wykonamy tylko przy takiej prędkości, a przy 5200 już nie? No też nie bardzo. Co najwyżej będziemy musieli chwilę dłużej poblendować. Czy warto więc zapłacić prawie 3, no może teraz 2,5 raza więcej za TM6 niż za Monsieur Cuisine Connect? No, dla samych walorów technicznych to według mnie nie warto. Ale wiecie, jest jeszcze coś takiego jak pleasure factor z posiadania drogiej zabawki, a to potrafi być warte każdych pieniędzy. I tym pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. I tak dla przypomnienia, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.